Chodź, myszko. Kuku. Poleciała. To my też lecimy. Witajcie, kochani. Jak ktoś mnie nie zna, na imię mam Adam i od kilkunastu lat prowadzę blog Pewność Zbawienia, na której dzielę się, zgadnijcie, pewnością zbawienia. Ale dzisiaj wyjątkowo powiem o czymś, o czym nigdy bym nie przypuszczał, że powiem. O polityce. Na ogół polityka na liście moich sześciuset zainteresowań plasuje się na przedostatnie miejsce albo bije się tam z technikami szydełkowania. Ale tak się składa, że od kilku miesięcy się to zmieniło, dlatego że jest taki cyrk. Taki cyrk obserwuję, co się dzieje tutaj w Stanach Zjednoczonych, że normalnie żal nie, nie patrzeć, bo się można tak ubawić, że tylko trzeba wiadro popcornu i oglądać. No i tak w skrócie, bo generalnie nie chcę mówić o polityce dla polityki, tylko żeby pokazać pewną fantastyczną, pe-, pewien fantas-, fantastyczny mechanizm, który, który występuje w naszych umysłach, w naszych mózgach i ma to bardzo ścisły związek z religią. Zresztą nieraz powtarzałem, że religia i polityka to prawie jak bracia. No i co się stało kilka dni temu? No, może ktoś zupełnie nie jest zainteresowany, ani, ani nie wie, co się dzieje, to tylko powiem w dwóch zdaniach, w takim ato-, atomowym, e, skrócie, że kiedy Trump został prezydentem, wziął sobie do pomocy niejakiego Elona Muska, e, właściciela Tesli. No i w Stanach Zjednoczonych, myślę, z połowa ludzi jest gorącymi zwolennikami Trumpa, ale jest też wielu zwolenników samego Elona Muska. Kochają go za jego pomysłowość, abstrahując od tego, czy on naprawdę wymyślił Teslę, która jest notabene świetnym samochodem, uwielbiam nią jeździć i, i wygoda jest niesamowita. I myślę, że za jakiś czas te, te rozwiązania automatyczne będą już wszędzie. No ale wracając do tematu, Trump i Elon żyli ze sobą we wspaniałej, e, relacji. Jeden i drugi robił, co mu się podobało, ale wzajemnie się kryli, także wszystko było dobrze. No i kilka dni temu się to skończyło.
Nagłówki gazet się rozpisywały z tytułami w stylu najpotężniejszy człowiek świata i najbogatszy człowiek świata się rozstają. A, albo zrywają ze sobą, coś takiego. No i teraz jest jeden wielki problem. Dlatego, że ci, którzy do tej pory wcześniej, przed tą, przed tym złączeniem się tej pary, ci, którzy kochali tylko Elona Muska, musieli też pokochać Trumpa, no bo Musk deklarował miłość do Trumpa i często to podkreślał, jak, jak wspaniałym jest prezydentem i, i tak dalej. No i wzajemnie. A tutaj nagle w jeden dzień wszystko runęło. I teraz co taki zwolennik Trumpa ma zrobić, który do tej pory też kochał Elona? I co ma zrobić zwolennik Elona, który kochał Donalda? No i co się stało ciekawego? Rano zwolennicy, ci oryginalni zwolennicy Donalda, zaczęli zasypywać internet tym ujęciem, mówiąc, przecież on jest nazistą, przecież on popełnił coś niesamowitego. I teraz ktokolwiek, kto obserwuje tutaj choć troszkę politykę, wiadomości, widział to. A większość z nich tego nie pamiętała w ogóle. Natomiast zwolennicy Elona zasypywali internet tą fotką, na którym je, na której jest on widoczny, a razem z Jeffreyem Epsteinem. Jeffrey Epstein był wpierw śmiesznie skazany na, na jakiś śmieszny wyrok, potem ponownie sądzony miał być, ale popełnił samobójstwo według oficjalnych doniesień za przemyt ludzi yy, i za inne czyny niegodne z osobami nieletnimi, niepełnoletnimi. No i teraz nagle wszyscy sobie o tym przypomnieli. Tylko że wszystko wcześniej było wiadomo, wszystko wcześniej było szeroko omawiane. Trump nigdy nie krył, że znał się dobrze z Epsteinem. Elon też się nigdy nie wypierał, co, co robił. A wcześniej nikt tego nie pamiętał i nagle wszyscy to pamiętają.
Może też przypominacie sobie, jak oglądaliście mnie wcześniej, kiedy mówiłem o tym, jak po wyborach, kiedy wybrano Obamę, ja wtedy jeszcze chodziłem do, do jakiegoś kościółka małego i w tym kościele wszyscy w niedzielę po wyborach mieli nosy na kwintę. Ja się pytam, co się stało? Oni, jak to? Obama wygrał, nie wiesz? A ja mówię, no i? Przecież Obama mówi, że jest chrześcijaninem. Nic z tego, co mówi, nie jest, nie wiem, przeciwne chrześcijaństwu. Natomiast jego przeciwnik, Nick Romney, chyba nie Nick, mniejsza z tym, on wyznawał wiarę, według której wierni będą oczekiwali na statek kosmiczny, który ich zabierze. Ale oni mi mówili, ale ty nic nie rozumiesz, Obama jest demokratą. Ja mówię, no i? No i demokracja prowadzi do komunizmu. Ja mówię, jakim cudem? Nikt mi tego nie umiał wyjaśnić. I po jakimś czasie, po jakimś czasie pojąłem, nie ma co tutaj wyjaśniać. Nie ma co się kłócić z fanatykami. Ale też lekcja dla nas, nie tylko <laughs> relacji z innymi ludźmi, ale kiedy jesteśmy choć troszkę fanatyczni, nasz mózg zaczyna wybiórczo traktować wszystkie wspomnienia, wszystko to, co widzimy i autentycznie potrafimy coś zobaczyć, usłyszeć i kompletnie o tym nie pamiętać pięć sekund później. W relacjach też to jest, też to jest szczególnie ważne, bo o ile myślę, że większość z Was oglądających ten filmik tutaj nie jest fanatykami religijnymi ani politycznymi, to na ogół jesteśmy choć trochę fanatykami w naszych relacjach. Fajnie, jeśli, jeśli udaje ci się tego, yy, udało ci się to, a, udało ci się nim nie być, ale no ciężko w relacjach o, o, o to, żeby emocje nie grały dużej roli. I nasza pamięć naprawdę płata niesamowite figle. I lekcja z tego taka do nas jest, że no z jednej strony właśnie najważniejsze, nie ma co się kłócić z fanatykami. A z drugiej strony uświadomić sobie, że to, że ja coś pamiętam, że jestem przekonany na jakiś temat, to jeszcze naprawdę nie jest żadnym dowodem, że to się tak naprawdę wydarzyło. No. I to tyle.